Cześć, jestem Drivix, a to mój Golf 7 GTI. Golf GTI siódmej generacji ze Stanów Zjednoczonych. Kolor czarny, jak widać na załączonym obrazku. Z modyfikacji, jeżeli można to oczywiście nazwać modyfikacją, mamy felgi Japan Racing 18. Na oponach oczywiście Dębica Frigo, jak to na zimę przystało. Mamy ogólnie bardzo ładną aurę dzisiaj. Śnieżnie, zimno i pizga.
Ale urwał!
Lustereczka niestety manualne, nieskładane. A propos właśnie, jeszcze przejdźmy sobie tutaj do kół. Obniżone o 30 cm, 25 z przodu, 30 z tyłu. Sprężyny obniżające od Eibacha. Czerwone zaciski fabryczne, jak to na Stany przystało. Z tyłu, jeżeli chodzi o przyciemnienie szyb, tylna szyba, jak i boczne przyciemnione na 95%. Golf 7 GTI charakteryzuje się podwójnym wydechem z tyłu, ale o wydechu jeszcze oczywiście będzie tutaj mowa. Tablice rejestracyjne personalizowane S7 Drivix. Może jeszcze opowiem o hamulce. Hamulce z przodu nacinane firmy Brembo. I myślę, że to tyle. Teraz może przejdziemy do silnika, pokażę Wam silnik tej bestii. Pozwólcie, że otworzę klapę. Prezentuje się on następująco. 2.0 TSI, wersja 210 koni ze Stanów Zjednoczonych, jak wcześniej powiedziałem. Natomiast są tu lekkie modyfikacje. Pierwszą modyfikacją w silniku jest oczywiście downpipe, którego można tutaj zauważyć. I jest też zrobiony program. Fabrycznie pokazało 228 koni, natomiast program jest zrobiony na 301 koni i 448 Nm momentu obrotowego. Jak jeździ ta bestia, zaraz Wam pokażę. Jesteśmy teraz w Golfiku od środeczka, także może zacznę tutaj, jak sprawa wygląda. Radyjko, tak jak widzicie, klasyczne, podstawowe, nic nadzwyczajnego. Dalej, konsola główna, jeżeli chodzi o strefę klimatyzacji, podgrzewane siedzenia dla pasażerów z przodu, automatyczna klimatyzacja, ale jednak manualna. Dodatkowo jeszcze podgrzewana tylna szyba, obieg wewnętrzny, albo jak to w Astrze F powiedziałem, termoobieg. Z dodatkowych rzeczy manetki zmiany biegów, czerwone, kustomizowane. I to chyba tyle. Żadnego czujnika, bo jest to wersja S, czyli wersja podstawowa ze Stanów Zjednoczonych, której no nie ma za dużo niestety do opowiadania. Jest jeszcze tempomat oczywiście.
Lusterko ściemniane, ale to jest manualnie się to odbywa w ten sposób. Nie jest automatyczne. Automatyczne jest oczywiście skrzynia biegów DSG DQ250, sześciostopniowa zresztą, z trzema trybami jazdy, normal, sport i indywidual. Ja jeżdżę na tym trzecim zawsze, bo chcę mieć też ryk silnika, a potrafi on ryżeć. Zaraz właśnie wjeżdżamy do Katowic, do tunelu i pokażemy, jak to mniej więcej słychać. Także włączmy sobie tutaj manual, uchylmy lekko szybkę i rzućmy sobie trójeczkę. Za długo, za dużo też się nie mogę rozpędzić, bo mamy tutaj 70. A jak dobrze wiecie, golfikiem można sobie dać w palnik ładnie. A często tutaj jeździ tak zwana grupa operacyjna Speed, więc wolę nie ryzykować. Z dodatkowych jeszcze takich bajerów, no to podgrzewane lusterka, ale to myślę, że każdy samochód w dzisiejszych czasach ma. Jeszcze na sam koniec pokażę Wam wykres, który zostałem wczoraj. Wygląda on następująco. Tak jak widzicie, pierwszy pomiar 228 koni i 372 momentu obrotowego i 301 koni 448 newtonów. Także tak to wyszło. Jeśli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i dziękuję serdecznie za oglądanie.